Czasami to nie firma, tylko mój lider, więc e, czasami nawet zmiana zespołu wystarcza, bo to też nie jest tak, że super firmy mają tylko super liderów. Też się czasami zdarzy po prostu, że, że źle trafiłem i to jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą naprawdę wydaje mi się, że nie warto mówić, to jest błahe porażki. Słuchajcie, to nie o to chodzi, żebyśmy robili teraz z siebie romantycznych bohaterów i codziennie na daily, na spotkaniach ja przychodzę, a słuchajcie, ja popełniłem wczoraj taki błąd i taki błąd i taki błąd, nie? Bo ja jestem odważny i o wszystkim mówię. Jeżeli te błędy popełniamy, my tych błędów popełniamy całe mnóstwo, jeżeli te błędy nie mają wpływu na innych, nie mają wpływu na sytuację, praktycznie nic z nich się nie nauczymy, bo po prostu coś się zdarzyło, to też bym w takich sytuacjach no, unikał, więc to jest to. A na pewno zwracajmy uwagę i mówmy o tych błędach, jeżeli wiemy, że to ma wpływ na kolegów, na zespół, na firmę, na wyniki, na projekt, na klienta, więc jeżeli czujemy się odpowiedzialni za coś i czujemy, że to komuś może zrobić krzywdę, albo wręcz przeciwnie, na podstawie mojego case'u ktoś się czegoś może nauczyć, no to wtedy bardzo bym zachęcał, żeby do tych porażek się przyznawać. I nawet jeżeli z tego powodu byśmy mieli stracić firmę, to może dobrze, nie?